Witajcie, odcinek drugi, mini ładowarka, zrób to sam. Dziś pokażę, jak natrasować mosty. Powiem, opowiem o flanszach, o bębnie, o półośce. Także yy, zaczynamy. No oczywiście tutaj trzeba to obczyścić go całego. Z przewodów hamulcowych dyferencjał wyciągnąć, hamulce wyciągnąć, ściągnąć, bębny, półośki. Teraz tak, z tej strony to są mosty nowszy, nowszy, z nowszego modelu, z ostatniego, tych, z tych kwadratowych. Bo są też te pierwsze, te kwadraciaki mosty były węższe. Już nie pamiętam o ile, ale chyba z każdej strony po siedem czy osiem centymetrów. Także tutaj całkiem inaczej będzie, jak się komuś tam trafi. Lepiej, żeby szukać, te są, te są łatwiejsze do przeróbki, te z nowszego, te odległość ta większa od bębna i między bębnem a resorem to jest. Także tutaj w tym, na tym moście, tym nowszym, jeżeli chcemy uzyskać dziewięćdziesiąt centymetrów po zewnątrz, to musimy od strony bębna licząc mierzyć od tego zatoczenia tutaj dziewięćdziesiąt milimetrów i tniemy z tej strony. Od strony dyferencjału zaznaczamy sobie sto dziesięć milimetrów i sto trzydzieści pięć. Tniemy z tej strony, to zostaje tutaj ta, ta, ta część. Tniemy z tej strony i tutaj też od środka z tej strony. Ten element wyrzucamy, wycinamy. I to zostaje, ta przestrzeń tutaj między tymi, tu już będzie obcięte. Później w następnym filmie pokażę, jak już będę miał poobcinane, dlaczego to zostawiam tutaj. Bo most docelowo będzie tutaj. Tutaj będzie na styku tego, tej kreski, nie tej. To zostanie. To znaczy ta górna część i dolna zostanie, to będzie służyć jako nakładka. Ale tutaj wytniemy później ten prostokącik, żeby ten Ten profil złączył się z tym i tutaj to było jako te dwie części jako nakładki. To wzmocni. I lepiej się po prostu, nie trzeba tutaj sztukować później, bo tu, bo tu jest ogólnie szersze. Tu jest sto milimetrów, tu jest osiemdziesiąt. Także jakby się obcięło na przykład tutaj na równo, to później tu zostaje luka i by trzeba było tam pręty wstawiać, ale tak jest, tak jest lepiej, bo raz, że mamy materiał, który to uzupełni tą dziurę i, i jest jako na zakładkę mocniejsze. <clears throat> No i z drugiej strony to samo robimy. Tak samo mierzymy. To nie jest tak, że my tutaj zrobimy, wymierzymy co do milimetra, ale w przybliżeniu chociaż, żeby to było, żeby to było natrasowane. Tak samo tu, tu już lepiej, bo tutaj idzie w, z każdej strony praktycznie kątownikiem yy, przyłożyć kątownik i natrasować. Bo później, czym równiej obcięte, tym lepiej, bo później przy składaniu, przy składaniu tutaj na tym styku, jak na oko będziemy widzieć, że jest coś nie tak, że jest krzywo i my to na oko widzimy, to trzeba podszlifować i mniej więcej tak, na, chociaż na oko na samym początku, żeby było, że jest równo. A później wytłumaczę, o co chodzi w dalszym ciągu, w dalszym etapie tego, tej przeróbki, bo tutaj jak później wytnę, to pokażę, jak to wymierzyć, żeby to też jest ważne, <clears throat> żeby to bez żadnym tam, bez żadnego przyrządu, bez niczego, samą suwmiarką, jak to tutaj ustalić tą część obciętą do, do tej tutaj części, która też będzie obcięta. A później osiowanie, prostowanie tego mostu to też, też kilka będzie nagrań, także to w pierwszym, w jednym odcinku to tej, tego wszystkiego mogę wytłumaczyć, ale to lepiej pokazać później. Tłumaczyć i poka- tłumacząc, pokazując, jak to, jak to było, jak to jest zrobione, bo także jeżeli chodzi o półoś, ja nie mam tej części tego tak zwanego odpadu, bo go wykorzystałem, musiałbym, muszę do tej następnej, następne mosty rozebrać, żeby mieć ten materiał. Wałek oś trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia dziewięć i pół, niektóre mają dwadzieścia dziewięć, siedem i później pod to ten odpad wykorzystuję jako sworznie do ładowarki. I pod te sworznie wtedy dorabiam tulejki.
I teraz tak, yy, jak my ściągniemy półośkę z tej flanszy tutaj, z tej piasty, teraz mam obcięte, ale jak ściągniemy, to obcinamy tutaj przy samym praktycznie dwa milimetry, jak będziemy ciąć na, na ręczną, czy na tej stojącej, na tej pile duż, z dużą tarczą, tak żeby nie uszkodzić tej przylgni tutaj, bo to jest jako dystans, tam ustala tę całą piastę. I teraz tak, to jest bardzo twarde, żeby później to wywiercić, tutaj otwór trzydzieści, fi trzydzieści, tu jest punkt na środku, to musimy wy, wy, wyżarzyć go w piecu. Ja już tutaj mam gotowy. To znaczy wkładamy do zwykłego pieca C O, czy tam, nie wiem, na, na, na yy, no w jakimś piecu, żeby, żeby można było to, żeby można było rozpalić węglem i wrzucić te cztery krążki. Można po dwa, ja po dwa rzucam do dużego pieca, bo tu jak cztery to tak nie za bardzo później. Kontrola nad tym. I o co chodzi z tym wyżarzeniem? To, to jest po to, żeby ten materiał zmiękczyć, żeby szło wywiercić, żeby nie uszkodzić wiertła. Czy tam przy roztaczaniu później, yy, fazowaniu tych, tych tutaj nadlewek, bo tutaj zostało trzeba troszkę stoczyć. No, Ja to wyżarzam, wyparzać chciałem powiedzieć, wyżarzam. Chodzi o to, żeby to się nagrzało aż do czerwoności, ale nie tak, żeby czasami tego nie stopić, bo można stopić. Ja kiedyś na początku ileś tam z dziesięć lat temu stopiłem prawie, to znaczy nad... ulało się, że już było do wyrzucenia. Także trzeba to kontrolować. Piec zamknąć, tylko ma być rozżarzone, węglem obsypane i to ładnie ma się samo wyważać do samego rana, ma samo wystygnąć, nie wyciągać tego. Razem z węglem to ma się wypalić, samo ostygnąć. Bo przy pierwszej ładowarce yy, taki znajomy pan Andrzejek Tokarz, mu dałem to do wytoczenia, tam w pracy, gdzie kiedyś pracowałem. I ledwo to wywiercił, ledwo to roztoczył i on mi tak doradził, mówi, żeby to do pieca wrzucić, nie? No i od tego czasu wyżarzam i, i sam. To praktycznie bez tokarki idzie zrobić.
Bo tu wiercę trzydzieści otwór, a tutaj później do wiertarki zakładam tam, mój tata dorobił taki, jakby to się nazywa, gdzie ja to mam, roztaczek, zataczek, nie wiem, gdzieś to, to na drugim filmie pokażę. No i to można to liznąć na tokarce, można tym zataczakiem, z tą, tą stalką, żeby to usunąć ten, ten, bo tutaj nie może być nadlewu, bo tu będzie spaw później. I ten spaw też trzeba zrobić mocny i taki dosyć mały, żeby, bo tu jest bardzo mało miejsca, żeby tutaj nie obcierało później tutaj w tą tulę. Ja cały czas mówię o mostach tych yy, od Forda Transita, innych mostów nie raz, tylko od Poloneza przerabiałem, ale to jest moim zdaniem nie nadaje się do tego. Do, za, za lichy, jest za słaby po prostu. Ja tych mostów już ponad sto pięćdziesiąt grubo przerobiłem, także jednych i tych samych. Także i pamiętać to, żeby o tym, żeby nie, nie spalić, żeby to nie, nie rozgrzało się tak, że popłynie ten, ten, bo też tak idzie zrobić węglem. Piec musi być zam-, rozpalony, zamknięty, żeby nie było ciągu i tak jak później, żeby się ten lanem, tak, żeby się nie zaczęła stal lać czasami. No i później jak tutaj to mamy już wyżarzone, to też trzynastką wiertem tutaj trzeba poszerzyć, po-, przewiercić, bo to ten, taka szlaka będzie, ten, te otwory poprawić, żeby tu później ładnie to wchodziło tutaj na te szpilki. No, jak mamy most, y, te piasty z łożyskami, to trzeba to sprawdzić, czy czasami nie ma dużego luzu. Taki delikatny luzik może być, ale taki tyci tyci. To nic się nie stanie, ale jak już będzie tam do mili-, do milimetra tutaj odchodzić, to, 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 to już się nie nadaje, trzeba łożysko wymienić. Dwurzędowe to jest, to jest idealne. Jak nowe. Tak samo te, zero luzu. Ten most akurat był z A B S-em. Ten też jest dobry. Tak. I pamiętać o tym też, żeby te elementy wyczyścić, przeszli-, przeszlifować. Te przylgnie wszystkie tutaj pod o-ring, jak nie pod bęben, bo to później takie, takie będą Szlaka, szlakowaty taki. Trzeba to przeczyścić młotkiem igiełkowym najlepiej. Tak samo bębny tutaj, tutaj skrobakiem wyczyścić rdzę, tym młotkiem igiełkowym, jak jest, żeby to później do osiowania. Tak samo tutaj. Wszystko musi być czyste. To jest bardzo ważne, żeby później wyprostować most spawy. A to w kolejnych odcinkach będzie, pokażę. Także dziś byłoby tyle na razie, bo od razu tego wszystkiego nie pokażę, bo to trochę roboty też przy tym jest i jutro postaram się nagrać, jak już mam poobcinane, jak to, jak to złączyć ze sobą na stykach, żeby wstępnie było prosto. Także dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. Jak jakieś macie pytania, to do, w, pod, w komentarzu. Ja jeszcze pod tym filmem podepnę linka tam do tego, do odcinka pierwszego. I też jak macie, chcecie coś, ja nie dopowiedziałem, a co, czegoś tam byście chcieli się dowiedzieć, to napiszcie w komentarzu, ja nagram o tym film. Bo ja tutaj może coś przeoczyłem, a wy tam może... Ja wiem, a wy nie. A wy możecie zadać pytania na przykład o czymś tam. O jakimś tam coś tutaj zauważyliście i no, to już będzie w następnym filmie też powiem o odwróceniu, bo to też most musi być odwrócony i tak dalej. Dobra, to dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam.